Więc tak, kochani, tutaj nad morzem idę właśnie się zarejestrować na fizjoterapię w tym przepięknym miejscu. No i zobaczcie, to jest właśnie taki budynek. Tylko jaki termin dostanę, to kto to, kto to wie. No zobaczymy. No, to już jest dół Monciaka przede mną. Weszłam do środka tego budynku i spójrzcie, jaka przestrzeń tutaj jest. A jakie echo. Dosłownie chce się tutaj być. No po prostu jest coś pięknego. A jaka klimatyzacja. Pięknie, pięknie, niepowtarzalnie. Podłoga w kaflach. Proszę bardzo, tu jest rejestracja. Zaraz podejdę. Zobaczcie ten sufit. A tutaj skorzystałam z toalety. No naprawdę wspaniale, wspaniale. Nawet same toalety jak wyglądają, co nie? Czyściutko. No bajka, bajka. Przepięknie tutaj jest. I tak właśnie chciałam tu się zarejestrować, żeby się udało. I się udało! I nawet niezły termin. A teraz wyszłam na zewnątrz tego budynku. Tu jest po prostu pięknie. Niepowtarzalnie. Następnego dnia jestem tutaj z pieskiem naszym i tak wieje. Zobaczcie, jaka jest pogoda, chmury. Tutaj jest czyste niebo, ale wiatr jest dosłownie zimny. No, podejdziemy tam do brzegu, do tych fali. No ja mam co prawda krótkie spodenki, ale wytrzymam. Dobrze, że sobie wzięłam taki płaszczyk na rzutkę. Nałożyłam. No i wytrzymam. Ja pierniczę, muszę, muszę się zapiąć.
Ho, ho, ho. No, psi psiulku nasz kochany, tak. No chodź, zobaczymy te fale. Zobaczymy fale. Jejku, ja nic nie widzę tutaj. Słońce, bo słońce jest. No, ale jest wiatr. Piana biała. No ja się, słuchajcie, szykuję do wyjazdu. Szykuję się do wyjazdu z nową firmą. No i zobaczymy, jak to tu będzie, jak będzie wyglądać współpraca z tą nową firmą. Jestem pozytywnie nastawiona. Ja cię kręcę, ale wiatr, na pewno słyszycie to. No. Idę, wracamy. Roniuś, chodź, wracamy, kochanie. No, ale daje, ale daje. Jadę, kochani, niedaleko granicy polsko-niemieckiej. <laughs> No i to akurat też jak dla mnie plus, że nie muszę aż tak daleko jechać na miesiąc czasu. A potem jak będę już na tym zleceniu, jak już ogarnę się z tym wszystkim, z tym całym tematem, to na pewno nakręcę nowy filmik. No i jak sami widzicie, wczoraj deszcz, a dzisiaj słońce, wiatr. Chodź, chodź. Idziemy już z plaży w kierunku domu, ale to jeszcze, jeszcze kawałek, kawałek. Pójdziemy przez taki piękny lasek, bo tutaj akurat takich miejsc nie brakuje. Lasek iglasty, tam tak pięknie pachnie, tak intensywnie. No i powoli się pakuję. Dzisiaj puszczę ten filmik, żeby już coś tam było na bieżąco, na rzeczy. Zmontuję jego i z wczoraj, i z dzisiaj. No i tak. No jestem ciekawa, kto z Was jest na zleceniu, albo ktoś może jedzie na dniach. No i tutaj właśnie weszliśmy. Idziemy sobie dalej.
Mogę iść i w lewo, i tu w prawo, jeszcze w inną ścieżkę skierować się, ale już tędy pójdziemy. No i tak to jest. Zdecydowałam się na wyjazd. Jeden miesiąc znowu zleci. Jadę do jednej osoby, do seniorki. A, miałam propozycję do dwóch osób, ale jednak trzymam się nadal tej jednej osoby. Do dwóch osób miałam bardzo dobrą stawkę, ale też zrezygnowałam. No i to tak. I to tak właśnie wygląda te nasze życie, że się decydujemy na to, na tamto, prawda? Pracować też trzeba. No i na razie, póki chcę, to jadę. Ale powiem wam szczerze, że to się w ogóle nic nie zmieniło, jak mijam ludzi na ulicy. To wszyscy patrzą normalnie takimi poważnymi minami, bez żadnego uśmiechu. No, nie odbieram tego w ogóle pozytywnie. Nie wiem, tacy oni, oni sprawiają takie wrażenie ludzie, jakby inni im przeszkadzali. Kiedyś to człowiek się uśmiechnął, jakoś tak przyjemnie było mijać się z ludźmi, a teraz jakoś, ja nie wiem, tak się patrzą prosto w oczy i tak jeszcze kątem oka wodzą yy, za człowiekiem. No naprawdę, ja widzę, obserwuję ludzi, jak oni się zachowują wobec innych. No masakra po prostu, masakra. A ja tak szczerze mówiąc, yy, nawet już mi się nie chce yy, do ludzi uśmiechać, bo po co i na co, jak to będzie dosłownie chwila, urywek yy, z tym człowiekiem, już nawet jednym czy drugim nie da się normalnie porozmawiać. No ze starszymi osobami to jedynie tak, bo oni potrzebują tego towarzystwa, żeby tak właśnie zagadać, coś tam opowiedzieć, żeby nie czuli się samotni jakoś z tym człowiekiem, żeby mieli kontakt, ale tak ogólnie to powiem wam, nie wiem, czy wy żeście to też zauważyli, ale takie są moje spostrzeżenia. No, mało pozytywne.
Tak jak Wam też wspomniałam wcześniej, po tych wyborach na drugi dzień, to normalnie ludzie byli tak zawiedzeni, głowę dosłownie w piasek chowali, patrzyli na swoje buty, idąc przed siebie, wzrok wlepiony w beton, w chodnik. I jakiś ten klimat był taki, no, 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 nie halo, nie halo. Kurczę pieczone. A tu człowiek jedzie, wyjeżdża za granicę i też zupełnie w obce strony. No i też właśnie jest ciekawy, jak to tam będzie. A, wszystko do bani. Ja teraz podczas tego nagrywania to dosłownie cztery telefony dzwoniły tutaj do mnie. Jakaś wiadomość się nagrywała od kogoś na WhatsAppa. No ja nagrywam filmik, ja nie mam czasu teraz rozmawiać z nikim. No bo to najczęściej jest tak, że jak ja coś nagrywam, to jest wtedy pełno telefonów. No, a ja nie lubię też, jak mi ktoś przeszkadza. <laughs> Ale to jest mój prywatny telefon i mogę decydować, prawda? No. Tak, zawróciliśmy sobie. O, mój piesek robi dwójkę. O, posprzątałam. Ja wiem, że ktoś by powiedział, że a tam w takim lasku to jeszcze sprzątać. Nie, nie, ja sprzątam. Ja sprzątam po sobie, po moim piesku. Yy, wszystko na, jak to się mówi, porządnie. No tak. Nasz Roni jest po fryzjerze. Wczoraj był u fryzjera. Włoski pięknie miał, hmm, jak to się mówi? Aj, tam dobra. Zapomniałam tego określenia teraz, że to jest takie trochę inne strzyżenie, takim specjalnym grzebieniem. Trymowanie, bo mówią, że to jest, że lepiej sierść po prostu rośnie.
I jest to bardziej estetyczne. Roniuś, pokaż się ślicznotko ty nasza. No, halo. <laughs> A tą sierść ma taką gładziutką. No oczywiście, no przecież była też i kąpiel. No i te piękne czesanie po wszystkim. No fajnie. O, tutaj leżaczki są postawione. Auć. A tutaj takie wyboje są, bo to są korzenie drzew. No tak wszystkie po prostu się rozrosły pod tymi płytkami, pod tymi kamieniami. No niestety, to jest właśnie jak się betonuje naturalne środowisko. Nie jestem za tym, absolutnie nie jestem przeciwna temu. No ale zobaczcie, kurczę, ile ludzi żyje na świecie i każdy, kurde, chce gdzieś mieszkać, nie? I chodzić po tych chodnikach. No, jeździć, chodzić, no, wszystko do kupy. Wszystko razem do kupy. No, zobaczcie w Google, wpiszcie, yy, jakie jest zaludnienie naszej planety, Europy czy na całym świecie. To się po prostu można za głowę złapać. To się można za głowę złapać i to tak porządnie, bo można sobie też porównać, yy, jaka ludność, liczebność ludzi była na świecie, w Europie czy w ogóle na całym świecie, załóżmy dziesięć czy dwadzieścia lat wstecz. Także możecie sobie zobaczyć, ile teraz jest ludzików na świecie. Żyje na tym ziemskim padole. No a my żeśmy się cofnęli tutaj, tędy sobie pójdziemy do domku. Słońce się gdzieś tam schowało za chmurą. Ja jestem ciekawa, jaka tam będzie pogoda, ale na pewno podobna jak tutaj, bo nie wyjeżdżam aż tak daleko, ale wiecie, wiecie o co chodzi. Jak już Niemcy, no to też są inne zarobki, bo mogłabym też pojechać tutaj na terenie całej Polski. Też sobie załóżmy ym, załatwić jakieś zlecenie miesięczne, ale niestety, nie oszukujmy się, to jest już stawka podwójna, jak i nie jeszcze lepiej. Także taka jest prawda, a Nasz czas powinien być też jakoś zapłacony. My zarządzamy naszym życiem, naszym czasem i my powinniśmy jakoś spożytkować to w ten sposób, żeby nam się to też opłacało, bo pieniądze muszą być, trzeba z czegoś żyć, opłaty i tak dalej i tak dalej. No jesteśmy niestety pod systemem. Według systemu nie żyją tylko ludzie, którzy wybierają bezdomność. No i taka jest prawda. A jak się mylę, no to możecie mnie poprawić jak najbardziej. No. Tylko konstruktywnie. <laughs> No. No, za moimi plecami pętla tramwajowa. Właśnie odjeżdżał jeden, o, drugi już też przyjechał. Trzeci zaraz odjedzie. No, połączenie jest bardzo dobre. Tutaj może przyjechać każdy, kto mieszka w Gdańsku Głównym, a ten Gdańsk to przecież jest tak rozległy. Gdańsk ma tyle dzielnic, że jak nie pociągiem, no to tutaj tramwajem, tylko że te tramwaje mają bardzo dobre połączenie tutaj w to miejsce nad morze i z każdego zakątka Gdańska można się tutaj przejechać i spędzić miło czas. Tutaj przed chwilą szedł, no właśnie tam, nie wiem, czy ktoś tam dojrzał tego młodego pana idącego z siatką. Szedł i niósł w siatce reklamówce puszki piwa. No nie chciałam tak głośno mówić, no bo tutaj jak nie jeden, to drugi człowieczek, a to z psami, a to musiałam przypilnować pieska. No spokojnie wszystko, prawda? No i szedł ten młody mężczyzna. Miał chyba z dwanaście puszek piwa w tej siatce reklamówce, no i wzięła i mu piardła i wszystkie się rozsypały. Dziura w siatce się zrobiła, no i puszki się zaczęły turlać po chodniku. No i wyobraźcie sobie, kobieta gdzieś tak, ja wiem, koło pięćdziesiąt, sześćdziesiątki Jak się rzuciła i pomagać zbierać te puszki. Tak się spojrzałam z daleka na nią. No tak się przejęła, że te puszki piwa się poturlały po tym chodniku i zaczęła biegać i zbierać. No taka pomocna pani, no. Młodemu panu pomogła. No fajnie, nie? Tak, tak. Warto pomagać, jasne. <laughs> A dlaczego się zaśmiałam? No bo przecież ten młody pan to raz, dwa, trzy by to ogarnął. A ja preferuję pomoc troszeczkę, troszeczkę w inny sposób, nie? <laughs> A przypomniało mi się, jak kiedyś jeden pan opowiadał, jak, jak jego żona pomagała sąsiadce coś tam podnieść też na klatce schodowej. Coś tam jej się też rozwaliła siatka i tak dalej. No ale to to oczywiście, bo jeżeli są zakupy, załóżmy z ryneczku, czy w ogóle ze sklepu, no to wiadomo, no to tam można pomóc, no ale żebym ja miała zbierać puszki po piwie albo flaszki, które by się tam z siatki wysypały, no to sorry, ale ym, to akurat nie ja. No i ta pani sąsiadka, udzielając pomocy drugiej sąsiadce, nabawiła się boleści, a jakich? No, no właśnie ten pan powiedział, że tej pani coś tam w plecach, w plecach strzyknęło i jak się położyła do łóżka, to wstać nie mogła. No i taka to jest ta pomoc. Trzeba wiedzieć kiedy, komu i jak i co pomagać, czy w czym pomagać. No i tak właśnie wyjaśniłam to, dlaczego się tak po prostu zaśmiałam, nie? Z tego wszystkiego. No i jak będę montować ten filmik, to jeszcze właśnie nie wiem, czy na początku, czy na końcu wrzucę spacer nad morzem. No może nie za dużo tego spaceru nakręcałam, ale jak to żeśmy weszli do restauracji, knajpki, restauracji, zwał jak zwał, do Meduzy, jak odnowili właśnie nowy ajent, wydzierżawił to miejsce tam, gdzie kiedyś chodziliśmy sobie na dyskoteki. No i to będzie takie wszystko zbite do kupy razem.
Ostatnio też miałam co robić i na głowie miałam troszeczkę spraw. I musiałam to wszystko ogarnąć, no i dlatego może te filmy takie są zmontowane. Także będę kończyć tutaj ten filmik. Idziemy jeszcze tutaj do parku. A ja Wam mówię do następnego. Trzymajcie się wszyscy, pa. Słuchajcie, przyjrzyjcie się. Otworzyli nową knajpę. A właściwie to tak, no nowa jak nowa, bo nowy właściciel, ale ta knajpa to jest po prostu historia, gdzie ja jak, jak byłam dzieckiem, znaczy dzieckiem, jak byłam nastolatką, to przychodziło się tutaj z swoim towarzystwem, ze swoimi rówieśnikami i tutaj żeśmy się bawili. Zobaczcie, jaka piękna toaleta tutaj jest. Ja akurat weszłam do toalety przystosowanej do inwalidów, tak, osób yy, mniej sprawnych, jak to się mówi. Zobaczcie, to jest sama toaleta, a gdzie reszta? Właśnie tutaj skorzystałam z umycia rąk. No i tutaj macham do Was. O, tutaj jest mój taki hmm, outfit. No, takie adidaski mam. O, no i idę dalej. No, jeszcze tam kilka kropelek pada. O, helikoptery latają. No, Meduza. Ta restauracja nazywa się Meduza. No i tutaj też oczywiście jest ta restauracja w pasażu nadmorskim. No, kiedyś tutaj się przychodziło i się bawiło. Yy, towarzystwo było, wszyscy się znali. No, po prostu bajka i nazwa została zachowana tak, jak była kiedyś.